Cześć! W tym odcinku będzie po królewsku, bo poświęcam go królowej nalewek. Tak jest nazywana nalewka z derenia jadalnego. To trunek, który był wyjątkowo ceniony na szlacheckich dworach, pewnie dlatego, że to owoc niepospolity. Szczególną popularność wśród polskiej szlachty zdobył w XVIII i XIX wieku. Owoce derenia mają charakterystyczny kwaśno-słodki smak i wiele cennych właściwości. Są świetne na wzmocnienie organizmu przy przeziębieniach i anemii. Dereniówka obniża też ciśnienie i pomaga w reumatyzmie. Ma działanie rozgrzewające, antybakteryjne i antyseptyczne. Do dereniówki na miodzie będę potrzebował kilograma owoców derenia, butelkę spirytusu, butelkę wódki i 3/4 szklanki miodu wielokwiatowego. Owoce derenia mają grubą skórkę i niewiele miąższu, dlatego aby puściły więcej soku, nakłuwam je wykałaczką. Teraz przygotowuję spirytus nalewkowy. Łączę wódkę ze spirytusem 95%. Owoce wkładam do słoja i zalewam alkoholem. Słój zamykam i odstawiam na 2 miesiące. W tym czasie owoce będą się macerować, a alkohol przejmie od nich kolor i cenne właściwości. Jak postępować dalej, opowiem w kolejnym odcinku poświęconym dereniówce. A tymczasem daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek i oglądaj inne filmy. Do zobaczenia!